Kaszëbë wòłają nas. Dziś Stefan Bieszk. Nazwisko bardzo ważne, przy okazji bardzo ciekawe, jakże kaszubskie, Bieszk. Artysta, społecznik, zrzeszyniec. Urodził się, co ciekawe, wcale nie w Polsce, tylko we Fryburgu Bryzgowijskim, a więc południe dzisiejszych Niemiec. Właściwie już w pobliżu, gdzieś tam się rysuje Austria, Szwajcaria. Ale cóż, znalazł się tam, ponieważ jego rodzina, głównie jego ojciec, no, na emigracji przebywali. I to, że urodził się jeszcze w końcówce XIX wieku, dokładnie w 1895, a potem żył do 1964, no to wszystko pokazuje, że bezpośrednio nie wiązał się z Młodokaszubami, z ich postawą, a bardziej właśnie podążył w stronę tego młodszego pokolenia, czyli zrzeszyńców. On rozpoczął swoją edukację jeszcze we Fryburgu Bryzgowijskim, tam szkoły pierwsze realizował, tam nawet rozpoczął studia na uniwersytecie. I co ciekawe, studia klasyczne. A zatem miał możliwość czytania w grece, czytania po łacinie. No i zresztą ukończył te studia w Poznaniu dopiero w latach 20., ale mając wykształcenie klasyczne. I to właśnie spowodowało, że trafił do Chojnic, do rodzinnych stron, gdzie rozpoczął naukę jako nauczyciel już w gimnazjum właśnie klasycznym. I teraz cóż, to właśnie wszystko powoduje, że jego pojmowanie kultury, jego zanurzenie w kaszubszczyznę jest odmienne niż pozostali zrzeszyńcy. Oczywiście to, że z nimi się znał, nie znaczy, że we wszystkim pisał jednakowo. Bo jak popatrzymy na jego lirykę, raptem znowu zebraną na przykład w tomie Poezja Zrzeszyńców, jest też Sonety kaszubskie osobno wydane, tutaj akurat go nie mam. No ale właśnie sonety kaszubskie, właśnie to powoduje, że doskonale widać te wzorce antyczne, wzorce literatury powszechnej, ale także wzorce liryki niemieckojęzycznej, bo pamiętajmy, że Bieszk najpierw pisał po niemiecku, zarówno swoje sonety, swoje liryki, jak i dramaty. Więc to właśnie wszystko łącznie pokazuje, że on do kaszubszczyzny powoli dojrzewał. Najpierw, jak powiedziałem, wyraża się w języku niemieckim, potem w języku polskim, a dopiero na końcu Dojrzał, jako już właściwie mężczyzna, no, ponad 40-letni, dojrzał do formułowania swoich zdań po kaszubsku. I bardzo dobrze to obrazuje jego dramaturgia, bo oto, zobaczcie, właśnie w latach 30. w Chojnicach przecież wychodzi czasopismo Zabory i tam drukuje Krwią Kapłańską, czy tutaj już wydanie także chojnickie Tobie Ojczyzno. I zobaczmy, no niestety niewydane drukiem jego dramat Filomaci, jego dramat Hiob i jego dramat Szturm na Chojnicy. To wszystko właśnie jest napisane po polsku. No wielki żal, że niestety nie znaleźli się jeszcze ludzie, którzy by wydali to wszystko w jednym tomie, polskojęzyczne teksty. A ważne, bo one są kaszubskie, powoli kaszubskie. Najpierw są patriotycznie polskie. Bowiem pamiętajmy, lata 20., 30., no to przecież na Chojnice, które są bramą do Kaszub, no były także terenem, gdzie bardzo mocno działała społeczność niemiecka, więc była to pewna walka także o wpływy pomiędzy kulturą niemiecką, polską, a w tym wszystkim przecież chcieli się jeszcze znaleźć Kaszubi. No ale po II wojnie światowej Bieszk zaczął właśnie dużo silniej wyrażać się wprost w języku kaszubskim. I tutaj niestety znowu wydane, nie wydane, tylko właśnie w formie maszynopisu, na przykład Pokorno Róża, Kowol Czarownik i Płelna Mesz. Rzeczy, które są napisane troszeczkę jakby z jednej strony po Alojzu Budziszu, troszeczkę po Leonie Hejkem i dopiero właśnie swoim językiem. A zatem piękny przykład dojrzewania do kaszubskości. Być Kaszubą wcale nie znaczy urodzić się na Kaszubach, wcale nie znaczy chodzić do szkoły i uczyć się od podstaw jako dziecko, tylko kaszubskość to jest proces całowieczny prawie że w przypadku takiego naszego Stefana Bieszka.